Cześć!
Cześć, witam. Będziemy robić szaszłyki
Szaszłyki jakie? Owocowe, tak?
owocowe
Dobrze, przygotowaliśmy, kochani, tutaj mamy przygotowane truskawki, banany.
i banany,
Co mamy tutaj?
rodzynki.
Rodzynki. Co mamy tutaj przygotowane?
Mamy przygotowane mandarynki,
Tak. Proszę, co mamy tutaj?
winogrona,
Winogronka. Dobrze, tutaj mamy pomarańcze.
znowu pomarańczowy, pomarańczowy, pomarańczowy,
I tutaj nasze ulubione
borówki,
boróweczki. Dobrze. I potrzebujemy jedynie jeszcze do tego patyczki.
a pateczki ostre.
Nasza Inesia się już zabrała za jedzenie. Ona bardzo lubi owoce. A my z Lejlusią bardziej zajmiemy się zrobieniem szaszłyków, tak? Proszę bardzo, Lejlusiu, patyczek. I możesz próbować, Inuś, tu mamy na razie, tak?
Będę bierzeć na rękę i będę tak odłożać.
Tak, proszę. Lejlusia robi kolorowe szaszłyki.
A! Czemu te banany spadają?
Tak, proszę bardzo. I patrzymy. Dobrze, Inesia też próbuje zrobić szaszłyka.
Szaszłyki.
Pięknie. Aha, ty już też.
Wow. Są bardzo.
No, jak pięknie sobie radzimy, pięknie.
Czemu to nie idzie?
Dobre.
No mi cały czas spada. To są te duże banany. A tutaj są te duże. Tak.
Inusia, ty masz pokrojone winogronka. Ja bym wolała, żebyś jadła te pokrojone, Inusiu. O, tak, właśnie, Inusia, tak. Pięknie.
Tak.
Lejlusiu, czy możesz troszeczkę pokazać dzieciom? O, właśnie, w tą stronę bardziej kamery. Tak jest.
Kochani, możecie takie sobie szaszłyki zrobić w domu razem z rodzicami. Możecie też również mieć inne owoce, które macie w domu w tym momencie, tak? Może to być jabłko, gruszka, oczywiście bananek. Mogą być też po prostu inne owoce. My akurat mamy te w domu, więc robimy z tych. Ale będą piękne, kolorowe szaszłyki. Ja może spróbuję też sobie zrobić. Nadziejemy
A ja zrobię się.
kawkę. Dobrze, tak jak najbardziej. To jest po to, myśmy robili.
A to jest zepsute. Ja nie jest zepsute.
Hop. Się tak nam się ukroiło. Pięknie, Leila, super, bardzo ładnie.
Razem. I ostatni.
Może mama spróbuje wziąć to.
A, zepsute. Ja to zjem.
Super, nadziewamy Inusia. Już ja mam troszeczkę nadziane.
Pan mi na podłogę.
Nic się nie stało, podniesiemy.
<laughs>
Kiedy będzie czas, to podniesiemy.
Albo ja zjem.
Możesz jeść.
Nie, mówię, ja zjem na podłogę.
O, słuchajcie, ja zrobiłam coś takiego. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dobrze, teraz pokażemy Lejlusi, tak? Lejlusia nam też pokaże, co zrobiła. Mamusia tutaj położy na boku. O, hop. No pięknie.
Ostatni.
Ale śliczny, jaki kolorowy nam wyszedł. Możesz teraz odwrócić w drugą stronę, tak? Do góry nogami. O, tak. Możesz nam pokazać, tylko trzymaj mocno. Pięknie! Ja Wam jeszcze raz, słuchajcie, pokażę do kamery tutaj, jak wygląda ten szaszłyk Leili owocowy.
Ja idę po sila.
Lelusia, mama Ci da. Proszę bardzo, kochanie. I teraz możesz zrobić inny. Proszę. Tak wygląda Lejlusi pierwszy szaszłyk owocowy. Dobrze.
I tada!
Skórki, Inusia, nie jemy.
Skończyłam.
Inuś, skórki nie jemy.
A, prawie skończyłam. Tylko to razem, tylko to.
Dobrze, truskawkę dołączysz. Inuś, nie jemy, będzie brzuszek bolał. Wyjmujemy.
Słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się filmik podobał i razem z nami możecie sobie też przygotowywać takie szaszłyki i będą Wam, myślę, że bardzo smakować.
Tylko gdzieś.
I przede wszystkim pamiętajcie, owoce to samo co zdrowie, tak? Także polecamy Wam jeść dużo, dużo owoców, tak jak je Lejlusia i jej siostra Inesia. Dziękujemy Wam za oglądanie naszego programu. Dzisiaj zapraszamy Was na następny odcinek.